Ale tak stoję i tak się zastanawiam, tak myślę, <laughs> jak tu przedstawić Czarka. No, powiedzcie mi, kto nie zna Czarka? Ręka w górę, kto nie zna.
To z pół Polski na pewno by się znalazło.
No pół Polski tak, ale te drugie pół zna. No i tak sobie myślałem, nie wiedziałem, co jest, to słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, bo Czarek się urodził 28 kwietnia, dobrze mówię. Rok urodził się
W niedzielę.
w Węgorzewie, minęło ćwierć wieku i wtedy był zespół Little Maggie.
No dokładnie.
Pierwszy zespół, który grał bluegrass w Polsce w sumie. Potem 97, nagroda na konkursie ogólnopolskim za notabene nieoficjalny, tak nadal jest, nie wiem dlaczego, nieoficjalny hymn, można powiedzieć, pikniku country, czyli Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa. Potem chyba rok później związałeś się i właściwie, no nie wiem, czy założyłeś, tak można powiedzieć, Cezary Makiewicz i Koltersi.
No to było jesienią tego samego roku nawet. 97 jesień, niesiony na tej fali właśnie tej nagrody i tej piosenki, która się szybko stała takim jakby ogólnokrajowym też utworem. Przypadła nie tylko tej mrągowskiej części publiczności, ale z racji tego, że dwójka wtedy transmitowała piknik, to poszło w świat i ludzie usłyszeli o tym, że wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, chociaż niektórzy mówią, że to nieprawda.
Chyba nawet program przygotowywałaś, nie? Zatem ja już nie przeciągam, słuchajcie, drodzy Państwo, sami widzicie, człowiek orkiestra, a skoro orkiestra, sam robi za orkiestrę, bo widzę, że i harmonijka ustna, i gitara, i to wszystko tam.
No to do jednego utworu wziąłem, dzisiaj się poświęciłem, homonto takie wziąłem. Jeśli Państwo wiedzą, co to jest homonto, bo się koniowi, czy niektórzy mówią koniu, zakładało na łeb, żeby ciągnął wóz. Wtedy nie miał lekko i ja też nie będę miał lekko, ale tylko w jednej piosence.
Zatem, moi drodzy, nie przeciągając, Cezary Makiewicz.
Oto pierwsza z nich. Twoje oczy jak dwie drogi, 8 lasów zagubionych, rzeka Kongo i przestrogi, a wysłuchać ich nie sposób. Dwie stacyjki zapomniane.
Zarzucić wędkę gdzieś w Mazury, zatrzymać się na jakiś czas, w jezioro spojrzeć, potem w chmury, z których wyrasta stary las. Na, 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 na. Refren jest bardzo prosty, może spróbujemy. Na, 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 na. Kobiety zawsze można liczyć. Tak nieśmiało, ale ładnie. A tu na solówkę normalnie panią wypuścili. Dobrze, czyli mamy taką publiczność muzykalną, <laughs> też powiem. Dobrze to państwo wychodzi. To może jeszcze jedna kobieta, która pisze też teksty, ale ona bardziej pisze książki, to pisze szybciej niż ja je czytam. Nazywa się Kasia Enerlich, mieszka tutaj nieopodal w Popowie Salenckim. I taką to właśnie stworzyliśmy pieśń o kamienicy. W kamienicy pełnej szeptów zasnął czas zaklęty w oddech. Pająk zamilkł w pajęczynie, biło serce twoje, moje. Chciałem tylko dotknąć murów, stanąć w suchej słów zadumie, a spotkałem zapach lata i zapomnieć już nie umiem. W kamienicy tej odkryłem magię oczu twoich ciemnych. Gwiazdy sierpnia dogoniłem, by marzenia chciały spełnić. Świetlistymi ogonami gwiazdy splotły nasze życie. Twego miasta uliczkami biegły marzeń snem o świcie.
Dziękuję bardzo. Teraz temat drogi, który się przewija przynajmniej u braci kantrowców bardzo często, bo zresztą tak jak wszyscy muzycy, żeby zagrać w wielu miejscach w Polsce, musimy często przemierzać dość duże odległości. I to też taka piosenka, która się trochę będzie podlizywała damskiej części publiczności, o kobietach, które jakoś dziwnym trafem odwożą swoich partnerów albo mężów zwykle po imprezie do domu. I taką też pieśń napisałem o tych dzielnych kobietach, bo tak zaglądamy czasami busem, podjeżdżamy, patrzymy z prawej strony, kobieta trzyma kierownicę, a po drugiej stronie czasami coś siedzi, ale bardzo często leży. I to wygląda nawet na zwłoki. I to potem wyobraźnia działa, jak to coś zanieść na jakieś drugie czy na trzecie piętro. Czy zamykać w samochodzie nie wolno, bo policja wybije okno, prawda? Bo zwierząt nie można, już tym bardziej pijanego męża. W każdym bądź razie tym wszystkim kobietom właśnie taką piosenkę chciałbym zadedykować. Za trudne rzecz lubię się brać. Nie mów, że sobie nie poradzę. Lubię jeździć w nocy i nie kleją mi się oczy, więc możesz spać. Ja poprowadzę. Dwoje nas na wiele jeszcze stać. Choć nie młodzi, damy radę. Za nami tysiąc spraw, przed nami światła dnia. Ty możesz spać, ja poprowadzę. Za nami tysiąc spraw, przed nami światła dnia. Ty możesz spać, ja poprowadzę. Już wiem, co na tej kartce jest, tak chciałem Państwu pokazać, bo tak. My często tak jeździmy, kiedyś się ktoś tam śmiał, jak niejaki Bułecka na scenie w Mrągowie powiedział Morąg chyba, czy Mrągów, jakoś tam się pomylił. Ale jak oni tak jeżdżą, często tam wożą, a jeszcze sobie dobrze golną, to oni w zasadzie nie wiedzą, do jakiego miasta przyjechali, bo ich tam przywieźli, prawda? I wtedy w dobrym tonie jest, jak menadżer napisze na kartce, gdzie ty jesteś, chłopie, żebym się nie pomylił. No i chyba napisali, ale nie, może już miał pomroczność jakoś i nie przeczytał. Mrągów mu wyszło.
I tam od razu publika to ostro mówi, ja ci dam zaraz Mrągów. <laughs> Mało tam nie doszło do takiej sprzeczki dość ostrej, ale no co tam góral przyjechał, to niech się nauczy, gdzie on przyjechał. I w dobrym tonie jest rzeczywiście, żeby wiedzieć, gdzie się jest. Ja wiem, gdzie jest, ale Państwu pokazałem. Jezioro jest Dzwon, Marcinkowo. Tu nie ma problemu. Gorzej jest, jak ja pojadę na przykład do Tomaszowa jakiegoś lubelskiego i tam nie ma jeziora, tylko jakaś rzeka jest, czy jakieś w ogóle bajorko. I jak ja mam zaśpiewać tą piosenkę, że wszystkie drogi prowadzą do Tomaszowa Mazowieckiego albo lubelskiego, nie wychodzi. Wtedy mówię, słuchajcie, każdy ma swoje Mrągowo, prawda? A ponieważ jesteśmy tutaj blisko, to no jakoś tak inteligentnie trzeba wybrnąć zawsze. Ale to do Marcinkowa, no to jak najbardziej. To tak pasuje dzwon. I niektórzy w ogóle z turystów takich przyjezdnych pierwszy raz, to nie wiedzą, że to jest cios jezioro. Oni mówią, że to cios, bo oni słyszeli, że cios. A jak cios, to dzwon, prawda? Jak ktoś dostanie ciosa, to tak jakby dostał dzwona. Wszystko się zgadza, ale tak nam się tutaj poukładało, że to Państwo też pomogą, prawda? Bo tam słyszeli Państwo co nieco o tej piosence, że prawda? Tam gdzieś się obiło uszy. No to polecimy. Nie mam perkusisty, bo on zawsze nabija. Do Marcinkowa droga cię prowadzi. Czujesz, jakbyś złapał w żagle wiatr. Dawno temu ktoś mi tak poradził. Jedź tą drogą, poznasz inny świat. Gdy ktoś powie, ta muzyka nie jest twoja, taki słodki hamburgera smak. Powiedz, że tu nikt nie śpiewa o kowbojach, tylko o kimś takim jak ty i ja. Wszystkie drogi prowadzą do Marcinkowa, do Marcinkowa nad jezioro Dzwon. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Ale czad, wszystko się zgadza. Wiejska droga to świeży wiatru powiew, zapach złotych falujących zbóż. Jeśli tylko zechcesz, zawsze dotrzesz do niej, nawet gdyby drogowskazy pokrył kurz. Gdy dopadną cię nieszczęścia i złamią, pozostanie tylko modlić się do Boga. Ty pożegluj ku jedynej swej przystani. Wszystkie drogi poprowadzą do Marcinkowa. Wszystkie drogi prowadzą do Marcinkowa.
Do Marcinkowa nad jezioro Dzwon. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wszystkie drogi prowadzą do Marcinkowa, a tych dróg chyba jest ze 100. Gdybyś tylko kiedyś chciał spróbować, tutaj możesz swój odmienić los. Gdy poznałeś czar tych kilku dni, wiesz już, jak smakuje w dzwonie woda, więc nie muszę chyba mówić ci, dokąd teraz nas prowadzi droga. Wszystkie drogi prowadzą do Marcinkowa, do Marcinkowa nad jezioro Dzwon. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wszystkie drogi prowadzą do Marcinkowa, a tych dróg chyba jest ze 100. Gdybyś tylko kiedyś chciał spróbować, tutaj możesz swój odmienić los. Śpiewamy? Wszystkie drogi prowadzą do Marcinkowa, Marcinkowa nad jezioro Dzwon. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wszystkie drogi prowadzą do Marcinkowa, a tych dróg chyba jest ze 100. Gdybyś tylko kiedyś chciał spróbować, tutaj możesz swój odmienić los. Tutaj możesz swój odmienić los. Dziękuję za miłą atmosferę, za to, że Państwo przyszli specjalnie, pofatygowali się tutaj do sympatycznego miejsca. Mam nadzieję, że będziemy się gdzieś częściej spotykać też. Dziękuję bardzo i do widzenia.